Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do materiału o Samsungu Galaxy S dwadzieścia trzy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Czy warto go kupić już po premierze Galaxy S dwadzieścia cztery? No i pierwsza kwestia. Oczywiście jesteśmy już po premierze Samsungu w serii Galaxy S dwadzieścia cztery. Właściwie ta premiera miała miejsce ponad tydzień temu. Natomiast ja miałem okazję w niej uczestniczyć, no i oczywiście przetestowałem sobie tamte telefony, zobaczyłem, jak działają, bo mieliśmy oczywiście na to czas. No i oczywiście porównałem je też do S dwadzieścia trzy, ale oczywiście powiedzmy tych zwykłych, czy na przykład tej właściwie wersji z plusem S dwadzieścia trzy. Natomiast jeżeli chodzi o właściwie wersję Ultra, no to jedynie jest to moim zdaniem taka naprawdę bardzo sensowna opcja, oczywiście porównując S dwadzieścia trzy Ultra a S dwadzieścia cztery Ultra, no bo rzeczywiście w tym najwyższym jedynie modelu mamy najnowszego Snapdragona ósemkę trzeciej generacji, który jest no właściwie najmocniejszym procesorem na ten moment. Natomiast jeżeli chodzi o porównanie właśnie na przykład podstawowej wersji S dwadzieścia cztery a S dwadzieścia trzy, którą tutaj się właściwie tą drugą zajmujemy, to powiem Wam uczciwie, że Samsung po części chyba zrobił sobie jakiś taki problem, bo no jeżeli chodzi o właściwie specyfikację, którą mają te najnowsze modele S dwadzieścia cztery czy S dwadzieścia cztery właściwie też plus, no to tam zamiast Snapdragona ósemki trzeciej generacji Samsung znów wrócił do swoich autorskich procesorów, czyli Exynosów dwa tysiące czterysta. No i właściwie wszystko ok, no wiadomo, Exynosy moim zdaniem oczywiście chyba nigdy nie będą właściwie lepsze od Snapdragonów, bo już mijają lata i zawsze się okazuje, że nawet w przypadku S dwadzieścia dwa czy yy, powiedzmy serii wcześniejszych, gdzie na przykład mieliśmy część Samsungów Galaxy S dwadzieścia dwa czy S dwadzieścia jeden i tak dalej, no i mieliśmy na przykład w Stanach Zjednoczonych tam wersję ze Snapdragonem, a u nas w Europie na przykład cały czas był Exynos, no to zawsze powiedzmy w benchmarkach czy po prostu gdzieś w speed testach jednak ten Snapdragon po prostu wygrywał z Exynosem pod względem chociażby czasu pracy na baterii, energooszczędności czy samej wydajności. Natomiast no Samsung tutaj po prostu moim zdaniem troszkę dziwnie zagrał. Ja bym wolał oczywiście, aby wszędzie, we wszystkich modelach S dwadzieścia cztery był właśnie Snapdragon osiem trzeciej generacji, ale tak nie jest. No i moim zdaniem sens zakupu S dwadzieścia cztery, tej zwykłej albo z plusem, w porównaniu do S dwadzieścia trzy, też tej zwykłej i tej z plusem, no jest właściwie powiedzmy bardzo, bardzo niewielki, bo oczywiście Exynos dwa tysiące czterysta minimalnie, ale to naprawdę minimalnie będzie szybszym procesorem względem właściwie Snapdragona ósemki drugiej generacji, bo już jesteśmy właściwie też powiedzmy po ujawnieniu się różnego rodzaju benchmarków czy innych testów syntetycznych. No i widać, że minimalnie ten Exynos jest szybszy, ale właśnie pytanie, czy warto na przykład dopłacać sześćset siedemset złotych do właśnie S dwadzieścia cztery, która będzie minimalnie szybsza, a właściwie jeżeli chodzi o design, jeżeli chodzi o całą resztę, jest praktycznie identyczna, włącznie oczywiście z aparatami. No moim zdaniem nie. Szczerze powiedziawszy, gdybym ja teraz zastanawiał się nad wyborem telefonu i interesowałby mnie Samsung i chciałbym kupić właśnie jakiegoś najnowszego Samsunga z linii S, to tak, jeżeli chodzi o S dwadzieścia cztery Ultra, no to tam rzeczywiście wybrałbym ten telefon, bo faktycznie miałbym już najnowszy procesor właściwie od Snapdragona, ósemkę generacji trzeciej, dwanaście gigabajtów pamięci RAM, szybką pamięć U F S, poprawiony aparat względem S dwadzieścia trzy Ultra, no i właściwie też to wsparcie do A I. Natomiast jeżeli chciałbym kupić po prostu S dwadzieścia cztery albo S dwadzieścia cztery z plusem, no to właściwie kiedy znalazłbym jeszcze jakąś taką fajną promocję na S dwadzieścia trzy albo S dwadzieścia trzy z plusem, bo teraz właściwie te telefony powoli mogą już z rynku znikać, no bo wiadomo, Samsung też nie chce sobie robić konkurencji wewnątrz właściwie wszystkich modeli, które ma w ofercie, no to ja powiem Wam uczciwie, bez większego zawahania wybrałbym po prostu S dwadzieścia trzy, czyli właściwie no eks-flagowca na ten moment, albo oczywiście wersję z plusem, jeżeli chciałbym telefon większy. Tak więc, no szczerze powiedziawszy, no tutaj jest trudna sytuacja, bo generalnie okazuje się, że powiedzmy, no dopłacając te sześćset siedemset złotych, jak patrzyłem, dostajemy telefon, który będzie no na co dzień w praktyce działał identycznie jak poprzednia generacja. Tak jak mówię, jedynie w przypadku S dwadzieścia cztery Ultra, tej najwyższej wersji, ta różnica będzie jakoś tam zauważalna. Natomiast jeżeli chodzi o baterię, jeżeli chodzi o właściwie prędkość działania i tak dalej, no to S dwadzieścia cztery a S dwadzieścia trzy, jeżeli chodzi o te podstawowe warianty, no to tutaj tej różnicy właściwie nie odczujecie. I S dwadzieścia trzy na ten moment i tak wciąż jest telefonem, mimo że już rocznym, no to właściwie ma tak duży zapas wydajności, że no może jeszcze posłużyć na spokojnie na dobre dwa, trzy czy nawet cztery lata. Tak więc tutaj nawet o tą żywotność się nie musimy martwić, bo oczywiście Samsung też zapewniał nas na przykład podczas premiery S dwadzieścia trzy, że, ta, że te aktualizacje rzeczywiście będą jeszcze dodawane do tego modelu przez dłuższy czas, łącznie oczywiście z aktualizacjami, poprawkami zabezpieczeń, usprawnień i tak dalej. Tak więc szczerze powiedziawszy, ja zdecydowałbym się po prostu na S dwadzieścia trzy albo S dwadzieścia trzy plus, gdybym chciał kupić S dwadzieścia cztery albo S dwadzieścia cztery plus. To nie jest tak, że ja S dwadzieścia cztery Wam odradzam, tylko po prostu mówię Wam, że naprawdę różnica, jeżeli chodzi o wydajność, jeżeli chodzi właściwie o aparaty czy samą jakość wykonania, jest praktycznie żadna. Jedynie no wydajnościowo rzeczywiście S dwadzieścia cztery może być minimalnie szybsza, ale ja bym po prostu nie leciał na to, że właściwie aplikacja uruchomi się mi o dwie setne szybciej, bo no właściwie nie na tym to polega. Wiadomo, że w praktyce i tak potem po miesiącu, po paru miesiącach w przypadku Androida ta różnica się rozmyje i nie będzie zasadniczo właściwie już potem żadnej różnicy. Tak więc szczerze mówiąc, tak czy inaczej, ja polecam Wam wziąć po prostu na przykład, jeżeli znajdziecie jakąś fajną promocję, S dwadzieścia trzy albo S dwadzieścia trzy z plusem, oczywiście jeżeli chcecie mieć, chcecie mieć większą wersję, a dzięki temu po prostu zaoszczędzicie minimum te sześćset siedemset złotych, a to mimo wszystko jest całkiem sporo, bo za te pieniądze możecie sobie kupić na przykład fajnego smartwatcha albo chociażby fajne Pro, już powiedzmy jakieś słuchawki T W S-owe bezprze-, bezprzewodowe właściwie. Tak więc no tutaj w tym przypadku takie jest moje zdanie. Nie chcę absolutnie, raz jeszcze powiem, ujmować Samsungowi, a właściwie serii S dwadzieścia cztery, czyli po prostu, no nie chcę powiedzieć, że te telefony są złe i tak dalej, że nie warto ich kupić.
Tylko no, prawda jest właściwie taka, że rzeczywiście te telefony są po prostu właściwie identyczne względem swoim, swoich poprzedników, no poza S dwadzieścia cztery Ultra. Tak więc no Samsung już na tyle chyba właściwie, no nie chce po prostu jakoś mocno zmieniać tych telefonów tak na plus, bo ani nie zmienia już właściwie designu od właściwie paru lat, ani też po prostu też nie ulepsza swoich telefonów tak, aby rzeczywiście miał jakiś killer feature, no poza oczywiście tą A I, która oczywiście też dodam, no gdzieś tam z przecieków słyszałem, że i tak ma zostać wprowadzona po aktualizacji w Galaxy S dwadzieścia trzy. Tak więc mając S dwadzieścia trzy, tak czy inaczej tych właściwie tej wspomogi przez A I możemy się spodziewać. Tak więc no tutaj też nawet to nie jest jakąś kartą przetargową. Tak więc no podsumowując, moim zdaniem S dwadzieścia trzy jest świetnym wyborem wciąż i gdybym ja miał wybierać pomiędzy S dwadzieścia trzy albo S dwadzieścia trzy Plus, a na przykład S dwadzieścia cztery czy S dwadzieścia cztery Plus, no to wybrałbym zdecydowanie S dwadzieścia trzy czy S dwadzieścia trzy Plus, bo to są telefony teraz do kupienia już w dużo niższej cenie, a właściwie są praktycznie identyczne pod każdym względem, no powiedzmy jeżeli chodzi o porównanie do S dwadzieścia cztery tych podstawowych wersji. Tak więc tutaj to jest takie moje zdanie i mam nadzieję, że jeżeli oczywiście się zgadzacie ze mną, to napiszcie w komentarzu, że rzeczywiście no faktycznie też tak uważacie, albo jeżeli nawet powiedzmy macie S dwadzieścia cztery, to napiszcie, czy wciąż one działają świetnie i czy nie macie z nimi jakimiś pro-, jakichś problemów, bo ja w moim przypadku, jeżeli chodzi o nawet S dwadzieścia trzy Ultra, no nie czuję powodów do zmian na S dwadzieścia cztery Ultra, natomiast no tym bardziej jeżeli chodzi o porównanie S dwadzieścia cztery względem S dwadzieścia trzy tych wersji podstawowych. Tak więc tyle jeżeli chodzi o ten materiał, mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie pod nim łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco, śmiało piszcie w komentarzu, co myślicie jeszcze. No i oczywiście do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych materiałach.